27 kwietnia. Dzień dobry z warszawskiego boiska w strefie sportu. Witają Was i Radosław Gołąb.
Michał Rosiak.
11. derby Warszawy, ale po raz piąty spotkają się w nich drużyny Warsaw Eagles i Warsaw Mets. Ani razu do tej pory drużyna Orłów nie pokonała swojego lokalnego rywala. Czy inaczej będzie dzisiaj? O tym się przekonamy. Pierwsza próba, dopiero trzecia akcja, a Eagles już są pod polem punktowym.
Zobaczmy teraz. Pójdą za ciosem Eagles, co tym razem wymyśli Jake Szyman. Spodziewamy się rzutu, tak jest, ma chwilę, ma dużo czasu, tam nie ma krycia.
Akcja. Ponownie akcja w środek i to jest przyłożenie Olek Donda. Kopia akcji, którą obejrzeliśmy na rozpoczęcie tego meczu. Szybkie punkty 6-0, a Mets chcą jakiekolwiek punkty w tym drive'ie na swoim koncie zapisać.
Szybko poszło, Radek.
Jest kopnięcie, piłka wysoko.
No, nie mam pewności.
Patrzymy na sędziów. Udane kopnięcie 6-3.
Jest udane, 6-3.
No ale są tak blisko pola punktowego.
Defense krzyczą kibice Mets. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Znowu długa piłka. Olek Donda.
Donda, Donda, on musi to złapać.
Złapana piłka. Olek Donda to jest.
A nie, to nie Donda.
A nie, to nie Donda.
<laughs> Wyglądało jak jedenastka, tymczasem to Kornel Witkowski, tak jest.
<laughs> Kornel Witkowski, zapomniałem, że mamy go w składzie. Popatrzmy, no czy teraz troszkę były problemy ze snapem, jest kopnięcie i teraz już chyba nie ma wątpliwości.
Ty, Radku, patrz w monitor, ja patrzę tutaj. No. Teraz weszło, tak.
Kopnięcie udane i mamy 13-3. No, jeżeli teraz uda się Eagles zdobyć punkty, no to już odskoczą na takie spokojne prowadzenie.
Zrobi się nieco goręcej w sztabie trenerskim Mets wtedy na pewno, ma czas.
Szuka, szuka, otwarty. No i Nosow doczekał się swojego przyłożenia.
Touchdown! Nosow. Nosow, to jest jego drive, to jest drive Krzysztofa Nosowa.
To jest tak. I jeszcze za chwilę Eagles będą kopali podwyższenie.
Bezpiecznie za jeden, nie ma co ryzykować, za dwa i tak jest przewaga.
Jest bezpieczna przewaga. Tu chyba spokojnie ta piłka tam się zmieściła. Tak jest. Mamy sygnalizację sędziowską. 20-3. No to musi być próba akcji podaniowej. Jest motion.
Tight end motion.
Być może tam będzie podanie. Zobaczymy, jak głęboko zszedł tutaj do zawodnika Patryk Źróbek. Zaasekurował. Jest daleka piłka złapana.
Złapana, to jest przełożenie, to będzie przełożenie, tak.
To będzie przyłożenie. Zobaczymy, Artur Czarnik z piłką. Goni go Wojtek Simka.
Bezdyskusyjnie, czy nie?
Nie ma przyłożenia.
Jednak nie.
Na pierwszym jardzie zatrzymuje zawodnika Mets.
Ho, ho, ho. Pierwsza i gol, czyżby chciał pobiec Clayton?
Pierwsza i QB. Sami z piłką to musi być przyłożenie. Tak jest.
Tak jest.
Tak, to jest ta akcja, w której...
To jest to, czego potrzebowali Mets, naprawdę, jak wody.
No i dobrze, dobrze zapeszyłeś.
Mamy dwie kary na atak, nielegalna formacja oraz niestety dla Mets niesportowe zachowanie dla DeAndre Claytona, co oznacza 15-yardową karę.
O, nie.
DeAndre Clayton, niesportowe zachowanie, niestety no słabo się zachował.
Czyli cofnięte jest to przyłożenie. Czyli w dalszym ciągu zostajemy z wynikiem 20-3.
Nie dość, że mamy cofnięte przyłożenie, to przechodzimy na 21 yard.
Bolesne, bolesne. Mets byli na pierwszym jardzie i
Skoro gramy, to wiadomo, że dwóch więcej blokerów i z nadzieją, że wyrwą się gdzieś do przodu skrzydłowi.
Loko jest motion. Piłka do Krzyśka Andrukonisa.
Nie podanie do środek boiska z szóstką. Daniel Przyborowski łapie piłkę.
I mamy przyłożenie.
Teraz już nie ma wątpliwości. To jest przyłożenie. Dobrze to wymyślili Mets. No i mamy emocje, mamy emocje. Odrobili tą stratę.
Jednak co się odwlekło, to nie uciekło.
Tak jest i podwyższenie udane 20-10. Tu jeszcze te obroty Jędrka Śmigielskiego, popatrzmy. Nie popatrzyliśmy, bo już Eagles grają. Jest flaga, jest piłka.
Szyman, złapana piłka.
Kornel Witkowski w polu punktowym, ale jest flaga, więc ja się wstrzymam.
Jest przyłożenie.
Ja się wstrzymam
Pytanie, czy dla ofensywy, czy dla defensywy.
z ogłoszenia.
Offside przewinienie odrzucone.
Kornel Witkowski, drugi touchdown w dzisiejszym meczu. Eagles uciekają Mets punktami 26-10. Popatrzmy. Fatalny snap, ale udało się jakimś cudem kopnąć tą piłkę.
Oj, słaby snap.
Nie wiem, jak to się...
Spójrzmy na sędziów, czy jest +1?
I udane kopnięcie.
Jest +1.
27-10.
Niesportowe zachowanie, tylko z której strony?
Znowu. A tam był Clayton, jakby drugie niesportowe. Dyskwalifikuję go z meczu? Poczekajmy, poczekajmy, bo nie chcę tu zgadywać.
<laughs> To by było szokujące zaskoczenie.
No, posłuchajmy. No i teraz
No i to jest sensacja.
ja byłem podróżnikiem z przyszłości. Drugie niesportowe zachowanie DeAndre Claytona zdyskwalifikował się z dzisiejszego meczu. I było jeszcze niesportowe zachowanie Przemka Ozimka i to jest mniej bolesne, bo te kary się zniosły, ale Mets są teraz no dramatycznej sytuacji.
Mamy pierwszą próbę, ale to jest koszmarne frajerstwo i koszmarna nieodpowiedzialność ze strony DeAndre Claytona.
A
29 sekund do końca.
23 przegapiliśmy tu minute warning, ale mamy 29 sekund, dlatego stąd ten spike.
Tak jest, nie wiem jakim cudem.
I bieg środkiem. Przepchnie się Krzysiek Andrukonis, to musi być przyłożenie. Zobaczmy, czy wystarczyło to na touchdown. Sędziowie jeszcze nic nie sygnalizują.
Nie, jednak jeszcze.
Jednak przyłożenie. Nie widzieliśmy rok w górze, ale to jest przyłożenie.
Tak jest.
27-16 i podwyższenie za jeden punkt. Krzysiek Andrukonis z przyłożeniem. Kopnięcie.
Yardowym dosłownie chyba.
Tak, chyba jeden albo półtora. No i mamy 27-17. Dużo bardziej płynnie wyglądają te serie ofensywne w wykonaniu Eagles niż w przypadku Mets.
Bardzo dobrze.
Mamy blitz, ale to ucieknie, ucieknie, tak?
A, cóż się zaraz będzie działo, źle uciekł. Do kąta piła.
Podanie złapane! Kornel Witkowski i będzie tak jest.
Kornel Witkowski, przyłożenie. Przyłożenie bezdyskusyjnie.
No to uwaga, piąta złapana piłka, trzecie przyłożenie. Dobra, mamy teraz faworyta do MVP dzisiejszego meczu. On jest przysunięty bliżej tej linii wznowienia. Kopnięcie, no wydaje się, że formalność.
Znowu problem ze snapem, ale wpadło.
Tak jest, 34-17. Eagles mają już bardzo komfortowe w tej chwili prowadzenie.
Mateusz jest świeży. O, teraz mamy formację z dwoma running backami i jest Jędrzek Śmigielski i Mateusz Ozimek.
Lewa strona pusta zupełnie.
Jędrek Śmigielski z piłką. To będzie przyłożenie.
No nie taka pusta.
Wyrwie się, wyrwie się, musi. Ależ tutaj świetnie to zrobił Jędrek Śmigielski z przyłożeniem.
<laughs> A zobacz, cichym bohaterem też Mateusz Poneta, o którym wcześniej mówiłeś. On tam z lewej strony był najbardziej skrajnie i robił świetne bloki.
Tak, o bloki, kluczowe bloki, tak. To jest... Raz tylko Eagles nie udało się podwyższyć dzisiaj.
Oj, oj.
Snap znów nie najlepszy, piłka udało się ją kopnąć.
A teraz się udało.
Podwyższenie udane.
24 punkty, jeszcze jeden i tracimy prawo jazdy. A nie, to nie to.
<laughs> Zapisać na swoim koncie minuty w derbach, no to chyba marzenie każdego chłopaka z Warszawy.
<laughs>
I akcja podaniowa w wykonaniu Antka. Jest długa bomba, to jest to, co Antek bardzo lubi.
I Krzysztof Nosow!
I przyłożenie, to jest Krzysztof Nosow! Co za akcja! To są obaj chłopaki, którzy trenowali, ćwiczyli w juniorach Eagles, ale zamknięcie tego meczu, no nie da się tego lepiej wymyślić. Juniorzy wychowani w Eagles w derbach zdobywają przyłożenie własną akcją, zamykają ten mecz.
Wow. Wow.
Fantastyczne zakończenie.
Naprawdę.
Jaka bomba! Wow! No i faktycznie zadecydowały formacje defensywne. Koniec meczu.
Koniec, już nikt nic nie będzie grał.
Mamy w górze piłkę podniesioną przez sędziego głównego. Eagles po raz pierwszy wygrywają derby Warszawy. Będziemy się żegnać. Dziękujemy, że byliście z nami. Żegnamy się ze strefy sportu w Rembertowie. I Radosław Gołąb, dziękujemy.
Michał Rosiak.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Jesteście przepraszam, kochani.